W Chojnicach urodziłem się w czasie, kiedy mój ojciec służył w sześćdziesiątym szóstym Pułku Strzelców Kaszubskich.
Jak trafiliście do Bydgoszczy?
Następnie ojciec został przeniesiony do Skierniewic, gdzie służył w dziesiątym, dziesiątym Pułku Piechoty, skąd w, czter-, w początkach y, lat trzydziestych poszedł w stan spoczynku w randze kapitana. Przenieśliśmy się do Inowrocławia, gdzie ojciec podjął pracę w wyuczonym się uprzednio już zawodzie farmacji. Z Inowrocławia przy, przenieśliśmy się do Bydgoszczy w trzydziestym trzecim roku. Mieszkaliśmy w, przy ulicy Dworcowej nad apteką Pod Koroną, gdzie ojciec pracował. Następnie przy ulicy Pomorskiej czterdzieści dwa, ale ojciec już w ten czas podjął pracę w aptece centralnej. Pod Koroną apteka należała do Radeckiego. Natomiast apteka pod, przy Placu Wolności Centralna należała do Laknera, który w tym czasie już nie żył, ale apteka była własnością wdowy po nim. Tam pracował ojciec do chwili, kiedy nie został powołany do wojska w końcu sierpnia trzydziestego dziewiątego roku.